Witam ponownie w End Time Vermintide i ze mną jest Hunky
Dzień dobry, witam.
oraz Reiper.
Witam.
I co no, zostało nam jeszcze? Na nabrzeżu oraz w obronie studni. Co polecacie?
Hmm.
Zacznijmy od studni. Jest trudniejsza.
O, chwileczkę, chwileczkę właśnie.
Od wygolowania.
Jeszcze tylko sobie sprawdzę, czy nie mamy zadań na to. Eee, tak, w międzyczasie skończyłem jedno zadanie, dosyć proste. Ponosisz mniej obrażeń ze wszystkich źródeł. To sobie zachowam tą premię. Machiny wojny, ucieczka przy... O! Jest w obronie studni. Co musimy zrobić? Eee... Ochronić wszystkich bohaterów przed specjalnymi skavenami. Hmm. O, można zawsze zrobić. Może się uda.
Spoko, wszystkie specjale przeważnie na mnie idą.
Hmm. Okej. To w obronie studni.
The Skaven.
Jakieś taktyki na tą misję, czy po prostu to jest e, typowa krótka misja, w której mamy za zadanie przez określony czas przeżyć?
The foul bastard and the last thing we need is them drinking into our drinking water.
To jest tak, musimy, yy, jakby to powiedzieć, powstrzymać szczury przed wejściem yy, do studni i bicia jej tam.
Find the water, push the Skaven back, and maybe we can live to fight another day.
Oni tam wlewają yy, chyba spaczeń do środka. No i musimy ich powstrzymać przed tym. A są chyba dwie studnie, tak, są dwie studnie i trzeba między nimi obiema chodzić i zabijać szczury. No.
Aha. O, to będzie ciekawe. E, u kogoś słyszę pogłos. Ode mnie.
Znaczy ja cię mam na słuchawkach.
To pewnie z mojej strony.
Spoko, to przy następnym nagraniu... Great. Chwileczkę, pierwsza studia jest tu, druga studia jest tu. E, to one są w miarę blisko.
To jest cała mapa.
Serio. To nie jest zbytnio wymagająca. Au. I co, mam stać przy tej studni, a pozostali przy drugiej i tyle.
Nie, z reguły stoi się przy jednej.
Dlaczego?
Bo jedna jest atakowana w danym momencie.
O, uwaga, uwaga! O.
Już mniej procent, ała. E, ta ilość procent się podnosi. Czy ktoś widział kulomiota?
Nie.
O, studia, studnia, studia.
Nie. No teraz trzeba bronić studni z tej strony.
Ja proponuję wrzucić do studni krasnoluda.
<laughs> Żeby się w końcu umył.
Jako elf chyba się zgodzisz, Hunky. <laughs>
Mówisz, żeby się w końcu umył?
Okej.
No. Tam lecą. Gdzie?
Widzę, widzę, widzę. Au, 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 au. Tak z ciekawości, jak musimy długo bronić studni? O, glo globat!
Okay. Już nie pamiętam, ile to było. Ale chwilę, tyle samo co poprzednią turę.
O, chyba dobrze, na... Au, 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 au. Dobrze szło. Stabi stab. Nie widzę go.
Spoko, on mnie zaraz znajdzie.
Okej, teraz żadna studia nie będzie atakowana, tak?
Tak, w tej rundzie nie.
Aha. No, jak się uda, to... Chwileczkę, czyli tak, potrzebujemy jeszcze teoretycznie dwie fale wytrzymać bez dodatkowych obrażeń od specjalnych Skavenów i mamy zadanie skończone.
Hold your nerve. They can't match us.
Uwaga!
That gun won't shoot again.
Ratatling nie żyje.
Nie wiedziałem, że mnie złapie z kubami.
Paying you to get caught, Kruber.
Oh, too much magic.
Uuu, ginął. Eee, druga studnia.
Studnia.
Już biegnę, biegnę, biegnę.
Flames consume me!
Prawie wybuchłem.
Come, vermin. My blade sings
Teraz możesz.
Um. Tak, żyje się tylko raz, wybucha w deszcz. Nie ma wlewania nic do studni.
I want to melt those barrels to a
Ratatling! Niech to... Ajajaj.
Czekaj, daj mi się tylko przeładować, zaraz go ściągnę.
and brimstone.
Ała, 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 ała.
Ach.
Ej, ej, wyjdźcie, wyjdźcie z chmury.
Ah, the winds turn against me.
Oż kurczę, nie w tą stronę.
No troszkę ich tu jest. Eee, Reiper. Wyjdź, wyjdź na górę, wyjdź na górę.
Zaraz. Podnosiłem sobie coś.
Crude but effective, Sergeant.
I to już koniec?
Jeszcze nie.
To ile będziemy musieli jeszcze bronić?
Zobaczymy.
Tam pisałeś, przed coś tam.
Eee, od mojej strony idą. Bo nie mówcie, że jeszcze takie dwie rundy będą.
No, jeszcze Radogra brakuje.
Ej!
No co?
Powinieneś już po ostatnim razie nauczyć się. Nie, w... nie wywołuj Radogra.
Cheers. Blades in the shadows.
Stabi stab.
Time for some rat catching.
Gdzieś go tam widziałem.
Those footfalls are coming fast.
Stabi stab nie żyje.
Watch out, you hook rat!
A masz. Broń studnie, okej. Oj, oj, oj. Czyli każdą studnię będziemy bronili po dwa razy?
Weirdstone apparatus!
O nie.
Jak to wygląda?
Ratatling. Ostrożnie.
You're on fire, Waywatcher!
Postaram się go zabić. Albo i nie. Gdzieś tu jest ratatling, tylko nie wiem gdzie.
Teraz ci pokażę.
No. Ajajajajajajajajaj.
Was that a painful scratch?
I zadanie sko... Nie... O! Jeszcze mamy szansę na zadanie. O Boż. Jest tu jakiś podleczący czy coś podobnego?
Chodź, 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 szczęśliwy człowieku. Chodź za Kruberkiem.
Już idę, idę. Au! Hagrat, Hagrat! I po zadaniu.
Już, czekaj.
Już zadanie skończone, dziękujemy.
Masz?
I need to medicate.
Tak.
O, bomba.
Eee, no cóż, nie udało się.
Proszę, fragment księgi, jak ktoś chce.
Don't look so frightened, Lumberfoots.
Zrobione.
It's only a few rats.
Wątpię, żeby nam urosło do siedemdziesięciu procent.
No to chyba nie rośnie.
Eee, rośnie o jeden procent na X.
O.
Można zostawić jednego szczura i biegać z nim tylko.
Dokładnie, bo to...
Kiedy to jest czasowe.
Ale nie możemy zrobić tak, by...
Nie.
Je! Pimpuś!
Eee, ty twoi pimpusie.
Krasnolud się nim zajmie.
No chodź. Au. He! Jego ciosy można blokować, to jest dobre. Serio. Dwa strzały i zdech.
But these hook rats love their toys.
Hagrat.
O, teraz biegnie <laughs> poganiacz. Serio.
What was that?
I to jest koniec?
Nicely placed.
Chyba nie, jeszcze nie. Żałuję, że nie możemy tu współpracować ze szczurami.
No, słyszałem, że mają w zami- to znaczy, że jedna z propozycji w becie e, w Vermintide dwójki ma być właśnie kontra. Więc być może twoje marzenie w dwójce się spełni.
Zobaczymy. Może jakąś drugą księgę znajdę? O, jak ktoś chce medyczne coś, proszę. Hmm.
No, ciężko widzę to dodatkowe zadanie.
Fajne to jest.
O, ratatling, ratatling!
The gun is dead.
Już nie. Au. E, dlaczego ten kurdupel tak daleko odszedł?
Się rozpisz.
Skoro mamy bronić studii.
No,
Nie jestem kurduplem.
A! Ale ja mówiłem do krasnala, bo tam go
<laughs>
Tak, wiem.
widziałem.
Krasnal ten poleciał za elfem.
Proszę za mną, no.
Znaczy krasnoludy lecą na elfy?
Pewnie rywalizują ze sobą wiecznie.
A ja myślałem, że krasnoludy lecą na elfy.
Na
<laughs>
elfki. <laughs>
I nie udało się, sześćdziesiąt dwa procent. No.
A nie ma tutaj jeszcze jakichś tego... Czekaj.
Nie, to jest uznawane jako misja krótka, więc tu nie ma ksiąg.
Ale mi chodzi nie stron. Strony księgi.
Eee, wątpię, wątpię.
Jedną znaleźliśmy.
Jedną. Dobrze. Jest! siedemdziesiąt procent! Jakim cudem? Zrobiło się z sześćdziesięciu dwóch siedemdziesiąt procent.
No bo...
Chyba że po, e, właśnie minął czas e, zadania i przeszło nam w końcówkę i dodało nam osiem procent.
Karaki Azgi. siedemdziesiąt procent, zadanie wykonane. Pięknie. I moja najbardziej irytująca z tego wszystkiego rzecz.
Będę na jeden sukces?
Teoretycznie chciałbym siedem sukcesów.
Nie, proszę.
Dwa. Też może być. Ale zaraz, to jest berło czy laska? A, jeszcze lepiej buzdygan.
Do karczmy?
A tak, do karczmy chwileczkę. Cóż więc, nadal krótka misja, ale spodziewane. Została nam chyba już tylko i wyłącznie, co tu jest? Na nabrzeżu, ale to już w następnym odcinku. Ja ze swojej strony bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli materiał się spodobał, poprosimy zostawić lajka. Jeśli macie jakieś pytanie bądź sugestie, z radością przeczytam je w komentarzu. Ja ze swojej strony jeszcze raz dziękuję, życzę miłego dnia, jak i do zobaczenia.